Siemano, witajcie z tej strony Kubixon Gaming, witam was w kolejnym filmie na tym kanale. Ko- jest to kolejny film z serii Minecraft, ale od końca. Przed chwilą nie uda... Wow. Chciałem zapauzować film, ale tak naprawdę go wyłączyłem. Zdobyłem w międzyczasie w tych pięciu sekundach filmu perłę. I mu powiedziałem, że idę... W tym odcinku jeszcze raczej nie pójdę szukać na smoka, bo to jednak za wcześnie z takim lutem jak mam. Tak jak fajnego skinka mam, nie wiem czy pokazywałem ostatnio, chyba tak. Więc sobie najpierw poszukam jakiegoś End City, więc mogę to szukać tak, ale z tym kilofem raczej nie starczy mi na za długo, więc po prostu sobie wykorzystam stronkę z, do seedu, więc zaraz się widzimy. Dobra, ja już sobie przygotowałem kordy do kolejnego End City, więc po prostu tam będę leciał. Ale trochę pereł by się przydało ogarnąć. Tak z pięćset na razie ogarnę. Więc coś tam. Hmm. O, mam pięć pereł i nie doleci? Nie doleciała. Szkoda. Też nie doleciała. Ta też nie doleciała. To jest... Proszę doleć. Ja pierdolę. Się wyjebaliśmy z pereł. Hmm.
A, bo czekaj, po prostu mogę z tego się wy... No, już perełkę. To jest bardzo dobry plan. Zbieram z dziesięć. No to nic. A, dwadzieścia uzbierajmy. Za chwilę się widzimy. Tyle powinno starczyć. A udało mi się. Szedłem w złą stronę. No, to już nieważne. O, wi- widzę już statek, nice. Wciąż się nagrywa, wciąż się nagrywa. A, a nie chcę mi się. Hop. Rozbierajmy sobie stack bloków. Tak, zaraz się widzimy. Hmm. Będę musiał jeszcze więcej tych bloków wydobyć. Już teraz to widzę. Nie będę się speedbridge'ował tutaj. Aż taki głupi nie jestem. No, ładnie tu jest. Wciąż czekamy na ten update. Powinienem się dobudować. Do, dobuduję się. Dobra, już tam się wydobędzie te bloki. Na samym miejscu.
Okej, albo jednak tutaj się pokażę. O, ci chuj. Ty kurwa. A nie, to jest tamto. Ja tego nie widziałem. Jak ktoś... Możecie powiedzieć teoretycznie, że nie ja wpadłem na ten pomysł jako pierwszy, ale od razu mogę wam zapewnić, nie myślałem, nie chciałem nikogo kopić, po prostu też mi się ten pomysł spodobał, nawet nie pamiętam, nie oglądałem nikogo. W sensie kiedyś oglądałem film Fomiego, ale to dawno i w ogóle nie myślałem nagrywając ten film, więc jak są jakieś podobieństwa, to z góry przepraszam. No to wolę, żeby takie sprawy były wyjaśnione od razu. Nie się później nie stresować. Nie doskoczę. Nie doskoczę. Jeśli w tym End City nie znajdę nie litry kilofa, to jest, mam przesrane. Bo on długo nie wytrzyma. Oj, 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 trzeba tam dojść jakoś. Endermanów nie ma. Trzeba. Dobra, widzimy. O, albo jednak nie robię cięcia, bo widzę Endermany. Ale czarnuchy. O chuj.
No ale stąd rzucać. Kolejne End City. Tego akurat na mapie nie widziałem. To jest elektro czy bez elektro? I tak mi to jest shulker shell na razie nic nie dadzą, absolutnie. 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 O ja. Dobra, strzelajcie we mnie. Oj, nie, nie. O ja. Przesrałem. Kurwa. Proszę nie zginąć. Dobra, spokojnie. Dobra, wypiję sobie to.
Jest kill off już. Okej, fajny kill off. Okej, kolejny kill off. Nice. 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 Nice, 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 nice. Mm. Nie chcę się jakoś szukać tam dokładnie tych wszystkich skrzynek. Tu już jest bez S, elytra, do... Taki lód mi starczy. Ups. Ja mam Feather Falling, fajnie.
Okej, teraz tutaj szybko wrócę. Tak, wolniej mnie. Się nie spotkam. Minus osiem, cztery, dwa. Dobra, zaraz wracam. Zorientowałem się, że wciąż nie powiedziałem wam, jaki jest tak naprawdę cel tej serii. No to już wam powiem, mówię. Cel to jest, uwaga. No, zaczynam wszędzie oczywiście, więc tak. Dostać się do End Getaway, albo na sam wyspę, ale to już trochę trudniej byłoby. Zabić smoka, przejść normalnie całego Minecrafta. A, przejść to, skrzesić smoka i go zabić. Może też potem zabić Wardena. Nie wiem jeszcze. Ale na razie tak, podstawowy cel to jest właśnie zabić smoka ponownie. Ale na razie byśmy najpierw musieli go zabić po raz pierwszy. A tym zajmiemy się może nawet w tym odcinku, nie wiem, zależy. Tego wam na razie nie powiem. W sensie to samo wyjdzie potem.
Dobra, to jaki mam najlepszy kilof? Ten, to... Na razie ten wolę kilof. Rapidko. No tak, z elytrami na pewno będzie łatwiej mi walczyć. Będzie łatwiejsza walka ze smokiem. Ej, w sumie i nie zginę od fall damage'a raczej. Skoro mamy elytrę. Dobra, to co wstępnie. Do tego End City. Nie, nie wiem, może podejdę w sumie. Mogę teoretycznie znaleźć diaksową część. Kolejną. Nie doleciało. Zajebiście.
Okej, fajnie, udało mi się. Czekajcie chwilę. Coś. A, chwilę, chwilę. Dobra, już jestem. Sprawdzam tylko szybko Messengera. On... Coś się ciekawego na mojej grupie klasowej odwaliło właśnie. Wychowawczyni z grupy wyszło. <laughs> Chyba lekki spam był. Się jej nie spodobało to. Taka jest moja teoria, jaka to nie wiem. Dobra, wiecie, zostawię czarnuchy. Jesteś bardziej czarny. Nie, żebyś nie spadł. Nie wiem, ile ten film ma trwa. dwadzieścia dwie minuty, dobra. To skończymy centralnie przed walką ze smokiem. Widzę już może End Gateway. Ojej, oj, jakie... Ile tych panów tu jest takich ciemnoskórych. Nie ma tego End Gateway? Oj, chwila. Minus dwa, trzy, dziewięć. To Z już jest dobre. Nie, w tą stronę. Minus dwa, trzy, sześć. O, jest End Gateway, dobry git. To co? Wracamy.
Okej. Okay. Jesteśmy już na zwykłym endzie. A więc walka ze smokiem. Wygramy czy zginiemy? A, a. Marek, nie atakuj mnie jeszcze chwilę, poczekaj. A więc wygramy czy zginiemy? Przejdziemy grę, czy odniesiemy sromotną porażkę? Tego dowiecie się już w następnym odcinku. Subskrybujcie, lajkujcie, wyczekujcie, zapraszajcie kogo tam macie i siema!